Podjąć się tego, zasiąść za stołem montażowym. Moment, to Danielu, bardzo cię proszę, bo wydaje się, że no dla ciebie też to musiało być informacja właśnie jaka? Czy szokująca, tak jak dla wielu widzów, kiedy dowiedziałeś się, że będzie skracany Potop?
Ja obejrzałem ten skrócony Redivivus razem z Jurkiem. Otwierał, oczywiście poza konkursem, któryś festiwal w Gdyni. To było w 2015, tak?
15.
Tak. I po pierwsze, ja nie pamiętam w swoim życiu długim aktorskim takiej reakcji na wszystko, co się na ekranie działo. Ludzie się śmieli, co chwila bili brawo, co chwila bili brawo, a to za jakąś kwestię, a to za jakiś efektowny na przykład pojedynek, który ułożył Waldek Wilhelm, nieżyjący, mój z Tadeuszem Łomnickim.
Powtarzali niektóre słowa.
I ja odniosłem wtedy wrażenie, że mi się to lepiej oglądało na raz niż tą dłuższą wersję. I właściwie nie żałowałem, nie zauważyłem, żeby czegoś żałować. No może jednej <laughs> tylko rzeczy, jak w pewnym momencie kładę konia i zobaczyłem, że Tatarzy, którzy tam służyli w Skawpułku niedaleko Kijowa, umieli kłaść konie. I powiedziałem do Jurka, i to cudowny mój przyjaciel, mówi, a potrafisz tak zrobić? A mówię, no jak mi dadzą konia, który to umie, no to tak zrobię. No to ty na tym koniu pojedziesz z dwoma Tatarami i będziesz oglądał, co się tam dzieje. U Sienkiewicza tego nie było. Ale z Jurkiem było cudownie, bo on rzeczywiście wychodził naprzeciw takim pomysłom. I tam rzeczywiście i Tatarzy, i ja kładziemy konie z siodła. I potem patrzymy za tych koni. I potem okrakiem ja stawałem nad tym koniem i koń się ze mną podnosił i wracałem i krzyczałem drugiego konia, bo już do bitwy jechałem na innym. I tego momentu, że koń się podnosi ze mną, nie było. Ale to drobiazg.
No ale on wciąż jest ten moment w wersji oryginalnej, nazwijmy ją tak, w pierwszej wersji.
Tak, ale ja już w tej chwili i nie, mój wnuk niestety dziś nie mógł tu przyjść ze swoją dziewczyną, bo ma zajęcia, uczy szermierki historycznego, jest mistrzem świata w szermierce prawdziwej, na prawdziwe szable i dwuręczne miecze. Nie ma.
Nie wiem, bo ma trening, on z tego żyje, mimo że jest doktorem nauk historycznych, to żyje z tego, że uczy młodzież władać prawdziwą szablą, a również brał lekcje od Waldka Wilhelma, jak był jeszcze dzieckiem. Bardzo żałuję, że dziś nie mógł tu być z nami. No to tyle. Chciałem tylko jeszcze powiedzieć, miałem nieprawdopodobne szczęście w życiu. I tu siedzący należy obok mnie, należy do tych najważniejszych ludzi, którzy przyniosły mi niebywałą jako człowiekowi szczęście. Najpierw Andrzej Wajda, który w wieku 19 lat powierzył mi rolę Rafała Olbromskiego, a potem Jurek z zamiarami kręcenia trylogii, ale zaczął od tej wtedy możliwej do zrobienia, czyli od tyłu, od pana Wołodyjowskiego, mówiąc mi, a kiedyś może za parę lat, bo teraz jesteś za gówniarz, mało się znamy, to może jeszcze i potop do Kmicic czeka na ciebie. Ja mu wtedy powiedziałem, ale nikt wtedy nie będzie chciał się zgodzić, żebym ja po zagraniu Tatara okrutnego zagrał Kmicica. On powiedział, ja chlapnę cię na czarno, będziesz mrużył oczy i nikomu to nie będzie potem przeszkadzało. Także to spotkanie z Wajdą, z Hoffmanem, który decydując się na kręcenie trylogii, gdy był wtedy w swojej wspaniałej fizycznej formie, bo przetrzymać jako reżyser kręcenie takich gigantów, to trzeba było być w tym wieku, jaki on wtedy miał. Ja miałem akurat tyle lat, co trzeba. Uważam za najważniejsze rzeczy, jakie mi się w życiu trafiły. I potem przyszło jeszcze Ogniem i Mieczem, gdzie w końcu ówczesna żona nieżyjąca, Wala, znalazła, poleciła Jurkowi, żeby mnie zaangażował do starego Tuhajbeja. I w związku z tym Jurek do dziś nazywa mnie mój ty w trójcy jedyny.
No, Marcinie, proszę cię, powiedz, dostałeś tę wiadomość, masz zasiąść do stołu montażowego. Jaka reakcja? Już co prawda znałeś Jerzego Hoffmana, bo pracowaliście przy Bitwie Warszawskiej.
Tak, ale ja mam, rozumiem, powiedzieć w kontekście rewolucji medialnej, nie seksualnej.
No tak, tak. Chociaż Jerzy, mówiąc o seksualnej, spojrzał na mnie, a medialnej spojrzał na was, więc o medialnej.
Dobrze, więc ja oczywiście się przestraszyłem, bo podobnie, no, jak tu kalać dzieło tak naprawdę i w ogóle po co ten pomysł? Okazało się, I tutaj chciałbym wspomnieć dwie osoby, bo chciałbym wspomnieć Elę Wysocką i chciałbym wspomnieć Tadeusza Kowalskiego, profesora Tadeusza Kowalskiego, który był szefem Filmoteki Narodowej, a Ela była szefową repozytorium cyfrowego. I oni tak naprawdę stali za całą tą robotą w sensie takim produkcyjnym. Był taki pomysł, żeby przede wszystkim wypromować chyba też przy okazji Filmotekę Narodową i w ogóle możliwość odrestaurowywania filmów, żeby tym filmom w ogóle nadać nowe życie. Nie wiem, jaki był dokładnie pomysł, czy to pomysł produkcyjny, czy pomysł w ogóle tutaj medialny dla Filmoteki Narodowej. Natomiast pomysł był taki, żeby ten film spróbować skrócić. Ja wspomnę taką jedną rzecz przy okazji. Myśmy wtedy się, przy okazji już kiedy podjąłem się tego tematu i kiedy nadal się tego bałem, spotkaliśmy się w takim bardzo zacnym gronie właśnie z Filmoteką Narodową, z Jerzym Hoffmanem, też z Jerzym Wójcikiem. To było w kinie Iluzjon. Myśmy te 5,5 godziny oglądali 7 godzin, bo przecież trzeba było robić różne technologiczne przerwy. I później po 4 miesiącach, kiedy już skończyliśmy Potop Redivivus, obejrzeliśmy go jeszcze raz. Ale Jerzy Wójcik był ogromnym przeciwnikiem tego pomysłu. Nie chciał w ogóle, jak przyszedł do nas do stolika po tym obejrzeniu, po tych 7 godzinach, powiedział: ja nie wiem, po co wy to chcecie robić, w ogóle po co, pamiętajcie o tym ujęciu, pamiętajcie o tym ujęciu, pamiętajcie, co jest ważne. I później spotkaliśmy się, obejrzeliśmy ten film jeszcze raz. Ta projekcja trwała 3 godziny bez żadnych przerw. Pierwszy wstał wtedy Jerzy Wójcik i powiedział tak: ja nie wiem, co wyście tutaj wycięli, ale zawsze tak powinno było wyglądać. Także autor zdjęć, tak, i to było niezwykłe, że to właściwie właśnie on, człowiek, który tak naprawdę pamięta wszystko swoim okiem i który nie do końca się z tym wszystkim zgadzał.
Autor zdjęć notabene.
To była niezwykła historia dla mnie, niezwykłe doświadczenie, bo jednocześnie no, gdzieś tam kamień z serca spadł. Drugi raz się bałem przy okazji właśnie tego pokazu w Gdyni, bo wiedziałem, że pan Daniel jeszcze nie widział tego filmu, a słynna była akcja jednak z tą szablą. Ja się jednak bałem trochę, żeby jednak nie być pociętym, no na szczęście się spodobało.
Danielu, Daniel powiedział, że miał szczęście w życiu, bo spotkał ciebie, ale myślę, Jerzy, że trudno sobie wyobrazić to zrealizowanie twojego marzenia, jakim była ekranizacja trylogii Sienkiewicza, gdyby nie było takiej postaci, takiego aktora, takiej osoby jak Daniel Olbrychski. Trudno nam dzisiaj znaleźć, kto mógłby...
Trzeba mieć farta.
No właśnie.
Ja miałem farta. Miałem kolosalnego farta. Proszę sobie wyobrazić, Nagle dostajemy z Augustowa, z Augustowa? Gdzie to jest?
Tak.
Z Augustowa list. Właściwie pisze do nas
Kierownik produkcji Jurek Laskowski.
kierownik Jurek Laskowski, tak zwany wujo, niestety też już nie żyjący. Mówi, słuchaj, wspaniale tu jest, mówi, wspaniale, ale nudno, Jezus, jak nudno. Przyjedźcie z Walką, może się coś zacznie dziać.
A kręciliśmy film pod tytułem
Sekundę. Kręcili film pod tytułem Ranny w lesie. No co, jedziemy, Walka? Jedziemy. Augustów. Piękna pogoda, lato, trzeba pojechać. Idę na pocztę. Trzeba zawiadomić o przyjeździe. Wchodzę do okienka, proszę telegram. Piszę telegram. Augustów, ekipa filmu Ranny w dupę, przyjeżdżamy, Walentyna Jurek. Panienka mówi, nie mogę przyjąć tego telegramu, dlatego nie przyjdę. Dlaczego? Bo tu jest niecenzuralne słowo. No, co ja mogę zrobić? Tak się film nazywa. W ten sposób taki telegram poszedł do ekipy. Oczywiście reżyser się obraził i w zasadzie w czasie całego naszego pobytu chyba tak, w ogóle go nie było.
Janusz Nasfeter.
Gdzieś jakiś zbierał grzyby czy coś, ale przychodził. Ale przyjechaliśmy. Okazało się, że taki jest albinos tam jeden taki rudawy, który jak siedliśmy do stołu, starsza gwardia, to on dość dziarsko tego sobie poczynał, to wiesz, nawet ani mu ręka nie zadrżała.
Pierwszy raz w życiu piłem wódkę.
Tak. I sprawdził się. Potem zobaczyliśmy go w kilku epizodach. Pobyliśmy tam niedługo i wróciliśmy do Warszawy. Minął niedługi okres czasu, przychodzi do nas Andrzej Wajda i mówi tak, słuchajcie, mam problem ogromny. Mam problem, bo chciałem, żeby moi bohaterowie Popiołów byli bardzo młodzi, ale ja nie mogę znaleźć aktora na rolę Rafała Olbromskiego, nie mylić z Olbrychskim.
A Walka mówi tak, ach,
W filmie
w szkołach byłeś, oglądałem, mówi, wszystkich, mówi, we wszystkich. A na pierwszym roku, taki byłeś, a mówi, co może być na pierwszym roku? A na pierwszym roku jest taki Daniel Olbrychski, idzie zobaczyć. I tak to był początek. A ona była zresztą czarodziejką, to ma, we dwójkę o tym wiemy absolutnie.
Najlepszy casting, tak,
Rozumiem?
tak się mówi w tej chwili, osoba, która obsadza.
I to był początek, a Ogniem i mieczem i rola starego Tuhajbeja to była też końcówka.
Też ona wymyśliła.
Oczywiście nie będę wam mówił, jaka litera wybuchła, kiedy się dowiedziano, że Daniel ma zagrać Kmicica. Proszę Państwa, nasi dość znani krytycy, dwóch Życia Warszawy i wtedy bardzo poczytnej gazety
I Ekspres wieczorny.
i prawda,
Ekspres Wieczorny.
rozpętali nagonkę, czyli nagankę, czyli trudno to w ogóle określić. I on zaczęły napływać nie setki, tysiące listów. Rudy, garbaty, niezdolny, Żyd, pedał.
Było, że Żyd też. Żyd było.
Było wszystko.
No było, no. Wajda Hanuszkiewicz, że jak
Słuchajcie, on się zaczął załamywać. Gdzie jest tutaj Jacek? Słyszysz, Jacku? I wytrzymał.
Bierz przykład z Kmicica.
Staraliśmy się, aby te listy nie do niego, ale częściowo docierały.
Nie, nienawiść docierała.
I cóż z tego, że jeden z tych dżentelmenów potem po premierze przeprosił.
Nienawiść.
Wiesz, to można powiedzieć tak. Ja cię zamorduję, a potem nad grobem przepraszam, przepraszam, że cię zabiłem. W każdym razie pod kolosalną presją on zaczął to kino. No po drodze mieliśmy niemałą ilość przygód, bo chciano tam kino zamknąć, że materiał zły, jeden z najwybitniejszych reżyserów polskich obejrzał materiał, powiedział, że Tylko dzięki temu, że już były wydane ponad 40 milionów złotych, nikt się nie odważył na krakowskim zamknąć tego. No a potem, jak wiadomo, zwycięstwo ma zawsze wielu ojców, a klęska jest sieroty. Ale w tym wypadku.
Film został nominowany do Oscara wśród 5 najlepszych nieangielskojęzycznych filmów w połowie lat 70. Przegrał, trudno było wygrać z Amarcordem Fryderyka Felliniego. Był nominowany historyczny film z kraju ogólnie w świecie nie tak znanego, tym bardziej historia tego kraju został oceniony jako po prostu arcydzieło kinowe, uniwersalne.
Tak, i to film, który jest filmem, on był wtedy tam podziwiany rzeczywiście przez członków Amerykańskiej Akademii Filmowej, jako właśnie to, co powiedziałeś, Danielu, kino historyczne, ale jednocześnie z tymi scenami ogromnymi, batalistycznymi, panoramicznymi. To było coś, co było absolutnie podziwiane i sprawiło, że rzeczywiście film był nominowany do Oscara.
Od jednego z członków Akademii, wielkiego artysty hollywoodzkiego Kirka Douglasa, dostałem w tymże Hollywood kowbojskie siodło, na którym jeżdżę do dziś.
<laughs> Ale obsada aktorska była w ogóle jeszcze...
A przepraszam, muszę ci co wam coś powiedzieć, ten złośliwiec i ironista Gustaw Holoubek tak powiedział o Tadeuszu.
Tak, no.
Wiecie, Łomnicki dopiero w połowie filmu zorientował się, że to nie on gra tu główną rolę.
Ale skoro wspomniałeś Gustawa Holoubka, to dlaczego on nie zagrał nikt żadnej roli?
Miał. Ja marzyłem, żeby Janusza Radziwiłła zagrał Gustaw Holoubek. Wymyśliłem sobie, to będzie chory, mądry pająk, który tą pajęczyną tak plata tego Kmicica, wiesz, jak robocie.
Mikrofon.
Doszło do próbnych zdjęć. Zrobiliśmy mu charakteryzację nie radziwiłłowską, ale z tamtego okresu Sapiehy. Długie włosy, które przykryły mu te Uszy. Na koturny go podniosłem. Tak wzorowałem się na Iwanie Groźnym Eisensteina. W czarnej szacie, na kosturze, podniesiony wzrostem, żeby dominował nad Danielem. Słuchajcie, było to coś niesamowitego. I chciałem, żeby zagrał przy okazji drugą rolę. Jana Kazimierza. On się obejrzał, zobaczył materiały. Ja mogę zagrać w Potopie, ale tylko Bogusławę. Gustaw, a co będzie z koniem? No, na koniu pojedzie kaskader. No, a co będzie z szermierką? No, szermierka też zrobi kaskader. Słuchaj, czy ty wiesz, kto to był Mojsi? On mówi, no oczywiście. A Mojsi był to aktor moich rodziców. Wielki aktor teatralny Wiednia. Ja mówię, oni do końca życia wspominali to nazwisko, a dla mnie to było nic, bo ja go nigdy nie widziałem. A ty dwoma rolami zostaniesz w historii kina. Zagraj to. Będziesz, to jest ewenement, dwie poważne role w jednym filmie. No, ja mogę zagrać tylko Bogusława. Rozstaliśmy się. Dopiero po latach ja zrozumiałem, dlaczego tak się stało. I muszę wam powiedzieć, że gdybym miał kapelusz, to bym go zdjął i powiedział, i nisko mu się pokłonił.
Wzruszający.
On był zakochany w Magdzie Zawadzkiej i nie mógł zagrać starego, umierającego Radziwiłła, a musiał zagrać koguta pięknego, młodego. Czy to nie piękne? Piękne. Żeby aktor, który rezygnuje dla miłości, z takiej okazji i takich ról. Jako mężczyzna pokłoniłem się nisko. Dziękuję.
Ale